Dzień dobry, cześć i czołem. Znajdujemy się dzisiaj na terenie przylegającym do Krakowskiego Parku Technologicznego w Krakowie, ulica Życzkowskiego. Znajdujemy się na tak zwanym dzikim wjeździe, tak zwanym betonie, który prowadzi do ulicy Życzkowskiego. Ten teren należy przed nami do Politechniki Krakowskiej. Sam park technologiczny pewnie też w jakiejś części na gruntach jest Politechniki albo dzierżawionych, albo odsprzedany kiedyś. W każdym razie to wszystko wokół jest teren Politechniki Krakowskiej. No i w ostatnim czasie, w związku z przygotowaniami do drogi dojazdowej do Małopolskiego Centrum Nauki, a przynajmniej tej koncepcji, pojawił się oto taki znak. Oczywiście, tak jak przed chwilą wspomniałem, ten właściciel terenu to nikt inny jak Politechnika Krakowska. Właściciel terenu, czyli Politechnika Krakowska, stwierdza, że to, co jest przed nami, to jest przejazd techniczny i on nigdy nie miał służyć do przejazdu aut osobowych, a już tym bardziej do parkowania. Dziwne jest to, że przez ostatnie 10 lat Politechnika Krakowska nie widziała tutaj żadnego problemu, nie egzekwowała żadnych swoich tutaj zasad, przepisów prawa własności. Wszyscy tu jeździli, parkowali. Mam tu na myśli pracowników Krakowskiego Parku Technologicznego. Co ciekawe, powstał też znak ruchu, strefa ruchu, informujący o tym, że jednak jest tu dopuszczony ruch pojazdów. Ciekawe jest to, że przez ponad 20 lat istnienia Krakowskiego Parku Technologicznego w Czyżynach nikt nie zainteresował się tym, że wydawane są pozwolenia na budowę dla kolejnych biurowców, dla kolejnych pracowników, dla kolejnych osób dojeżdżających tutaj, a nikt nie chciał podjąć się kompleksowego i profesjonalnego przygotowania rozwiązań komunikacyjnych, żeby wyprzedzić trochę nawarstwiające się problemy. No i po 20 latach mamy sytuację taką, kiedy na szybko, bez konsultacji społecznych, bez takiego trzeźwego, profesjonalnego spojrzenia chce się tutaj wybudować nie jedną, a wiele dróg, które zniszczą ogromny obszar zielony.
I wprowadzi się intensywny ruch samochodowy nie tylko tutaj tą drogą, ale Zarząd Dróg Miasta Krakowa planuje dołączenie tej kawałka drogi do następnych dróg, które mają to prowadzić do Małopolskiego Centrum Nauki, które znajduje się hen, hen tam, ponad 1000-1200 metrów stąd, czyli przy ulicy Bora Komorowskiego. Na Zarząd Dróg Miasta Krakowa chce puścić drogę tędy. Uważa, że to jest najlepsze rozwiązanie, najtańsze, nie wiem. Pikanterii dodaje też fakt, że na terenach należących do Politechniki Krakowskiej gmina Kraków chce wydawać kasę i realizować inwestycje, chce realizować budowę dróg. Z uzyskanych informacji koszt budowy drogi ma być pokryty przez gminę Kraków i Sejmik Województwa Małopolskiego. I w żadnym stopniu nie ma być pokryty w żadnej części przez Politechnikę Krakowską. No jest to dziwne. Gmina Kraków czysto formalnie nie ma interesu, by wydawać publiczne pieniądze tutaj. No jaki jest sens? No ja tego nie wiem. To zostawiam Wam do oceny. Dla mnie to nie ma sensu. A już na pewno nie ma kompletnego sensu budowa drogi do Małopolskiego Centrum Nauki od tej strony. Kompletnego sensu to nie ma.